O, halo, hojo? Ping dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć? What? <laughs> Co tu się dzieje? Okej, to było dziwne, taki nagły wskok pingu, ale już jest normalnie, tak to mam nadzieję, choć cały czas rośnie i to mnie trochę niepokoi. <laughs> Kto da więcej? Dobra, spada. Chyba jest w porządku. Już mogę wracać do nagrywania. O, jeśli dobrze pamiętam, dochodzę do bardzo nieprzyjemnego momentu, bo kolejny boss. Jeleń. Jeloń. A, no dobra, czy ten jeloń był odporny na ogień? Jeśli tak, to jest problem. I pytanie, czy on miał dwie fazy? Chyba miał. Oczywiście wiem, że normalnie jako weekly ma, ale czy w czasie questa miał dwie fazy? Trochę mi to nie pasuje, ale jest... Można go bić podczas tego. Dobra, zacznijmy grę od standardowej <laughs> zasady, czyli def. Aha, dostałem jakiegoś stuna. <laughs> Dobrze się zapowiada. <laughs> Cieszę się, że przeciwnik z- za mnie bije. Ile się wyleczył? Halo, to za dużo. <laughs> O, czekaj, coś się dzieje. Dobra, zapomniałem, że jeszcze fabularnie z nim nie walczę. <laughs> Znaczy, miałem początkowo takie starcie, a teraz będę jeszcze chwilę miał, zanim będę z nim walczył na poważnie. No nie, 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 no dawaj! Uff. <laughs> Myślałem, że to aktywuje drzwi, a, <laughs> a to jednak wielka pomyłka. Prawdziwa walka. Chyba zaczniemy tak jak wtedy, no. Od defa i później będziemy go bili. No i tak go zaatakuję teraz, bo jestem zmuszony do ataku. <laughs> Chciałbym czy nie chcę, to i tak tak. Ojeju, ale gdzie ty targetujesz zły cel? Zawsze w tego jelenia bij. W jelenia. <laughs> Jakbym chociaż miał swoją turę przez chwilę. No nie, co ty bijesz? Jakbyś chociaż tamtego dobiła, to było spoko. Nie, ty bijesz zupełnie w to, co nie trzeba. Aha, to, to i tyle, no, G G. <laughs> Dobra, wszystko tutaj zależy od mojego resistance'a. No, resistance mam dość niski, żeby odeprzeć te wszystkiego agresję, to, która powoduje, że sama postać atakuje. To mi się trochę nie podoba. Nie bój się. Nie bij tego celu. <laughs> Kolejny problem. Bije nie ten cel, co trzeba. Jakby chociaż tego jelenia biła, to co innego. O kurde. Ile to się trzyma? Wtedy trzymało się może turę. Teraz cały czas. Bez sensu. Okej, teraz trochę inaczej się za to zabiorę. Spróbuję go po prostu zbijać tak szybko, jak się da, one-shotować. Dobra. Stawiasz tą sadzonę, dobra. No, chyba tak trzeba będzie zrobić. Tak jak kiedyś ze Svarogiem robiłem, to teraz z nim muszę zrobić. Że po prostu muszę ze- zbić go, ojej. <laughs> I bij nie w tą, wiesz, nie w tą roślinkę. <laughs> A jeśli zbijesz tą roślinkę teraz, tą po lewej, po lewej oczywiście, po lewej, po lewej, włosia uderzył. <laughs> Po lewej włosia, po lewej. Nie wiem, czy to dobry pomysł. O! O! Rest wpadł! Wow! <laughs> Jak to rzadko się zdarza. Oj, no i tyle. <laughs> Czy to aż tak ciężko zrozumieć? Lewy, lewy, nie prawy. Drugie lewo. Oj, wiecie co? Trochę osób do mnie popisało. Przydałoby się <laughs> z nimi pogadać, bo to zawsze jakieś dodatkowe questy. Więc może zainteresujmy się, co oni tam chcą. Chwila, chwila, chwila. Dwa razy Hook do mnie napisała. To jest! <laughs> Dobra, wróciłem do starych miejsc, w których już mnie raczej nie powinno być, ale lecę po to, żeby porobić questy dla postaci, aby odblokować trochę lepsze pożywienie, czyli lepsze buffy. Bo jednak to, co mam, to mi trochę nie wystarcza, abym wpadłem na jeden pomysł, aby może po prostu przeburstować tego jelenia, e, tak jak to mieliśmy ze Svarogiem. Po co mam się przebijać przez jego resy, jeśli mogę po prostu brać i <laughs> a, bić go bezpośrednio. A od tego potrzebuję jednak lepszych trochę buffów i teraz mam mo- możliwość na to. Boing. <laughs> To zabawne. Jak cały czas, cały czas była ich tura. Aż doszedłem do momentu, kiedy <laughs> użyłem po prostu swojego Elemental Bursta i ich zmiażdżyłem. <laughs> Nie, no naprawdę, to zabawnie wygląda, jak cały czas odsuwa mi się tura. <laughs> Dochodzi Elemental Burst, bach. Nie ma nikogo. No dobra, ten przeżył. A nie, potwór! A nie, to straszne! Ała, zadał mi obrażenia. A nie, czekaj. <laughs> Ten może być problemem. No właśnie, będzie mnie smażył. My się odpalmy. Mogłem wcześniej najpierw odpalić leczenie, później tarczę. Mam mało punktów. Oj, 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 ale mnie przysmaży teraz, ale mnie przysmaży. <laughs> A nie, nie aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. <laughs> Ach, ideologia ogień zwalczaj ogniem jest bez sensu. Ła. Dobra, chyba zbiję tą dwójkę obok. Żadnego nie zbiłem. Oj, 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 to boli. Oj, to boli. <laughs> Oj, siedemnaście już. Oj, oj, dwadzieścia. Oj. Sytuacja wygląda bardzo źle. <laughs> Kto da więcej? Oj, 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 dwadzieścia pięć. Oj, tego się nie spodziewałem, że aż tyle. <laughs> O, dobra. Ja muszę obok, bo nie dadzą mi zaatakować. I mam nadzieję, że nie będę zamarzał. A dawaj, energia, energia. Dobrze. <laughs> Na wyniszczenie, kto jest potężniejszy. Dobra, byle nie zamarznąć. <laughs> Efekt rest, uch. Huch. Huch, bo by było źle. <laughs> Oj, oj. Oj, dobra, chyba dam radę. <laughs> Już było tak, tak trochę na stick. Oj! Oj, a dobra.
Nice. <laughs> Już się bałem, że będzie źle. O rany widzu, powiem ci, że za każdym razem teraz, jak walczę z tym łosiem, to mówię sobie, dobra, mam nadzieję, że to już ostatni raz, to już finalna walka. <laughs> Choć teraz widzę, że jakoś to idzie. Ogólnie faza pierwsza jest najgorsza, byle ją zbić. O, crit, nice. <laughs> Dobra więc, teraz druga faza, teraz to jest tylko takie byle przetrwać i jak najwięcej critów. <laughs> Czyli tak jak ze Svarogiem, no. Kto dłużej wytrzyma, ja czy on? Oczywiście mam nadzieję, że to będę ja. O, ładnie, jest bardzo ładnie. No nie, i znowu się zaczyna. To jest najgorsze. O, dobra. Już nie ma tamtej sadzonki, więc moja postać będzie biła tylko tego łosia. Bardzo ładnie. <laughs> Okej. No dawaj, dawaj, dawaj teraz. O, teraz atak. Elemental Burst. Crit, mam nadzieję, że wbije. Nice, dobra, jestem najbliżej. <laughs> Prawie tysiąc H P jeszcze mam, a on jeszcze żyje, ale dam radę, dam radę, na spokojnie, nie mam E, szkoda. <gasps> jeden procent, no nie, no nie mówcie, że tego nie zrobię teraz. No przecież to <laughs> jeden procent, dobra, już pięć, ale kurde, tak niewiele zabrakło. Dobra, teraz R M G, o, o, tak, zaatakuję go, dawaj, jest, <laughs> udało się, no nareszcie. O, nareszcie, po tylu godzinach. Okej, to lećmy dalej z fabułą. To chyba tędy się szło? Czy nie? Nie. <laughs> Tutaj było przejście. <laughs> O rany, teraz sobie tak jeszcze zastanawiam się. To zostało mi jeszcze a, dwóch potężnych przeciwników. Jeśli dobrze pamiętam. Zostaje mi ta a, małpa, czy tam goryl, <laughs> który jest bardzo irytujący. Oraz ta wielka dama. No, coś takiego.